Cześć! Dzisiaj omówimy sobie tryby pracy zasilania na przykładzie licznika z Citroena C5. Kiedyś samochody były prostsze. No może nie tak bardzo kiedyś, bardziej wtedy kiedyś. Z zasilania mieliśmy plus 12, plus 12 po stacyjce i jak mieliśmy szczęście, to było jeszcze 12 akcesoria dla zasilania radia i gniazda zapalniczki. Obecnie, aby zmniejszyć ilość przewodów, która i tak się zwiększyła, grupa PSA stosuje stałe 12 V i 12 V po wybudzeniu BSI. Informacje o zasilaniu po stacyjce czy włączeniu podświetlenia zegarów są przesyłane szyną danych CAN. Więc odpalmy sobie może PCAN-a i zobaczymy dokładnie, jak to jest rozwiązane w Citroenie C5. Więc jak widzimy, na razie licznik nie ma zasilania, na magistrali nic się nie dzieje. I to jest sytuacja, kiedy auto jest zamknięte i po jakimś czasie BSI przechodzi w stan uśpienia. Gdy tylko odblokujemy auto lub pociągniemy za klamkę, BSI się wybudza i zaczyna się komunikacja. Teraz sposób zarządzania zasilaniem jest podzielony na kilka ramek. Na początku ramka 0,36. W tym bajcie mamy tryb zasilania, a w następnym mamy stan stacyjki. To jest raczej pozostałość po starszych Peugeotach. Licznik wydaje się nie reagować na te bajty. Teraz tutaj. Pierwsza wartość określa nam sposób zarządzania podświetleniem. 0 jest trybem normalnym, gdzie nie ma podświetlenia dodatkowego dla piktogramów przycisków. Jedynka jest nieużywana, przynajmniej nie znalazłem zastosowania dla niej. Dwójka oznacza tryb nocny, czyli włącza się podświetlenie przycisków na liczniku i wtedy ta wartość, która teraz jest F jako maksymalna dla jasności podświetlenia, zostaje przepisana na ostatnią wartość podświetlenia, jaka była ustawiona przy pomocy przycisków. Czyli F jest najjaśniej, 1 jest najciemniej. Licznik posiada jeszcze tryb Dark Mode, gdzie wyłączają się niepotrzebne wskaźniki. I ten tryb uzyskujemy, wpisując tutaj trójkę. Co ciekawe, boczne ekrany nie są kontrolowane przez BSI. Jest to robione przez licznik na podstawie tego, które informacje uzna za ważne do wyświetlenia. Zaraz będziemy to testować. Drugim ważnym adresem jest 0F6. Tutaj regulowane jest zachowanie się licznika po włączeniu zasilania i sposób zarządzania jego pracą. Jeżeli wysyłamy wartość 80 po włączeniu zasilania, licznik wyświetli nam logo, tak jak to widać teraz, i boczne ekrany będą wyłączone. Teraz tak, po przekręceniu stacyjki wysyłamy drugą ósemkę.
I licznik powinien się delikatnie rozświetlić. Taką animację sobie wymyślili. No i przechodzi w ten tryb dzienny, bo mamy tutaj 0 i F najjaśniejsze podświetlenie. A przyciski się nie świecą. Chociaż nie wiem, czy w tym liczniku akurat mam podłączone te przyciski. Ale to będziemy sprawdzać. Sobie możemy to zobaczyć od razu. Wyślemy sobie podświetlenie. No, świecą się, czyli jest ok. Przejdziemy z powrotem na dzień. I teraz tak, od razu wysyłam sobie nastawy skrzyni biegów, czyli jesteśmy tutaj w ramce 128, byte 34 i 80 jest wysyłana cały czas. Bez niej nie uzyskamy pracy w trybie dark mode. Potem podczas przekręcania stacyjki licznik przechodzi przez kolejne wartości, wchodzi na 90. Jednak efektu na wyświetlaczu nie ma, oprócz tego, że gdybyśmy wysyłali teraz wartość tempomatu, nie byłaby ona pokazywana na wyświetlaczu. Czyli jeżeli sobie wyślemy na 1A8, na przykład limiter pauza, czyli 80, na ekranie tego nie ma. Jest cały czas tylko temperatura. Temperatura jest przy okazji, to jest wartość 70 tutaj. Aby przejść do trybu normalnej pracy po zapłonie, licznik otrzymuje wartość 8E. Jak widać, wskoczył od razu limiter, który cały czas był wysyłany wcześniej. Możemy go teraz przestać wysyłać. Możemy z powrotem, o, nie tutaj. Możemy go teraz przestać wysyłać. I jesteśmy z powrotem w trybie normalnym. Przejdźmy teraz na sytuację, kiedy włączamy światła mijania albo pozycyjne. Wtedy przechodzimy w tryb w nocy, czyli wysyłamy 2F. Ewentualnie możemy wysłać sobie mniejsze podświetlenie, na przykład 2A. Wysyłamy, licznik się przyciemnił i uzyskaliśmy dodatkowo podświetlenie przycisków. A żeby nas to nie myliło, możemy sobie dodać przy okazji piktogram świateł pozycyjnych.
Pyk. I wiemy, że jesteśmy już na światłach. Co ciekawe, tylko w tym trybie możemy przejść do trybu trzeciego, czyli Dark Mode. Zanim to zrobimy, omówimy sobie jeszcze tylko tryb z automatyczną skrzynią biegów. Tak jak jesteśmy teraz, wysyłamy na 128 Drive 2. Wersje bez automatycznej skrzyni biegów wysyłają tutaj na końcu jedynkę i wyświetlacz jest już czysty. Gdy w tym trybie przejdziemy sobie w Dark Mode, możemy oczywiście sobie zrobić jaśniejsze podświetlenie, żeby było lepiej widać na kamerze. Jedziemy 3F. Podświetlenie się zwiększyło, no i ekrany się wygasiły. Jak widać, to licznik decyduje, które ekrany będą wygaszone. Jeżeli teraz na przykład byśmy weszli sobie w menu albo przełączyli ekran, to środkowy ekran nam się powinien rozświetlić. To sobie zrobię tutaj takim wichajsterkiem. Ale jak widać, przełączając ekrany, włącza nam się środkowy i po jakimś czasie powinien się wyłączyć i przejść z powrotem do realizowania funkcji Dark Mode. Teraz co jest ważne dla licznika na bocznych ekranach? Na przykład, gdy temperatura którakolwiek jest przekroczona. W tym celu wejdziemy sobie tutaj w temperaturę silnika. Z 70 zrobimy F0. I teraz to wyślemy. Widać, że silnik jest przegrzany i licznik się oświecił, aby wskazać nam problem. Gdy wrócimy sobie na 70, licznik się wyłączył. Podobnie z prawym zegarem. Akurat nie mam wyciągniętej temperatury tutaj, ale możemy sobie wrócić do automatycznej skrzyni biegów. Jeżeli wrzucimy z powrotem, że mamy automat, a nie manuala, to ekran się oświeci. Jak widać, temperatura jest niewyświetlana, ale pokazuje nam się bieg. No i sytuacja podobnie wygląda z lewą stroną. Jeżeli byśmy sobie teraz wrzucili tempomat, na przykład jako tempomat włączony 48, Dodatkowo otrzymamy też komunikat na głównym wyświetlaczu. No i zostanie nam potem tylko wyświetlacz z tempomatu. Prawdopodobnie sytuacja wygląda podobnie przy pauzie, czyli byśmy musieli sobie wrzucić 40. I tak jest. To jeszcze a propos tempomatu, <clears throat> wartości wyglądają następująco. 80 limiter pauza, 88 limiter włączony, a 0 to jest limiter włączony, ale z migającymi myślnikami, bo to jest 80 od pauzy plus 20 od trybu bez wyświetlania prędkości. Tempomat pauza to jest 40, tempomat włączony 48, tempomat aktywny z migającymi kreskami to jest również 40 plus 20, czyli 60. No i 00 jest to wyłączony całkowicie wyświetlacz tempomatu. Teraz tak, 18,38 jest to prędkość razy 100 km na godzinę. Czyli jeżeli sobie to wklepiemy szybciutko w liczydło, to mamy tak 18,38 w heksie to jest 62 i 2 zera. Czyli się zgadza, 62 km na godzinę. Jeżeli chcielibyśmy wrzucić te myślniki, tak jak mówiłem wcześniej, możemy sobie tutaj zrobić 60. Wtedy nie są brane pod uwagę wartości prędkości wysyłanej przez BSI. Aha, no dobra, są. Mój błąd, ale jest migający piktogram. Tam chyba było, myślniki w takim razie były pod FF. Trochę minęło czasu, kiedy ostatnio się tym zajmowałem. Tak, FF daje myślniki. To nie słuchajcie, co było wcześniej. Ciekawe, czy możemy włączyć sobie na przykład tempomat włączony z myślnikami. O, możemy. No takie coś w aucie nie występuje, ale na biurku wszystko jest możliwe. Więc to by było wszystko, jeżeli chodzi o dark mode. Możemy jeszcze tutaj na szybko przejrzeć taką ciekawą rzecz, jak komputer pokładowy. Tylko musimy wejść w tryb normalniejszy na 0F i na ekranie komputera pokładowego możemy pod adresami 261 i 2A1 wysyłać wartości dla komputera. Omówimy sobie na przykładzie 261, czyli komputer trasa 2. Musimy przejść na trasę 2.
I teraz tak, średnia prędkość to jest ten pierwszy bajt. On jest po prostu zamieniany na deka. F1 daje nam 241 km na godzinę. Zgadza się, na wyświetlaczu się zgadza. Następnie mamy 0,7, 0F. To jest dystans. To nam daje 18,07 i się zgadza, 1807 km. Następnie 00, nie wiem za bardzo do czego. I kolejne jest spalanie. Tutaj zamiana jest też bezpośrednio i stawiamy kropkę, czyli 10 w heksie daje nam 1,6 litra na 100 km albo 16 bez kropki. Możemy jeszcze na szybko zobaczyć kompas. W zasadzie jest to ekran nawigacji, ale rozpisywałem tylko kompas. Jest to ID 169 i początkowy byte jest to kierunek na kompasie. Wartości od 0,8 do 17 w heksie dają nam pełen obrót na kompasie. Na przykład 0,8 jest to południe i obracając się dookoła 0C da nam wschód, 10 północ, 14 zachód. Teraz jest dosyć ciekawie, bo na tym bajcie mamy wysokość nad poziomem morza, ale jest to wartość dwubajtowa i maksymalnie możemy wpisać tu 255. Więc aby uzyskać pełen zakres wysokości, zrobili coś takiego, że na tym bajcie ustawiają zakres. Dla 0,4 jest to wysokość od 25 metrów do 25 plus 255. Jeżeli sobie teraz mamy 0 na tym zakresie, to wyświetla nam się 25. Jeżeli dodamy sobie do tego 10, czyli 0A, powinniśmy otrzymać 35. Jeżeli na przykład jesteśmy powyżej 270, 280 metrów, musimy sobie zwiększyć ten zakres na 0,5.
I wtedy wskakujemy na 291. Jest to ciekawe rozwiązanie, ale skoro i tak wykorzystali 2 bajty, mogli od razu wpisywać wartość. Jeżeli wrócimy sobie tu na 0,0, pójdziemy na 0,7, powinniśmy być dosyć wysoko nad poziomem, 793 metry. Podobnie w drugą stronę uzyskujemy wartości ujemne. Być może chodziło im o to właśnie, żeby nie robić offsetu jak przy temperaturze silnika, to dodają po prostu początek skali. 0,2 będzie wartością ujemną w metrach. Reszta prawdopodobnie wykorzystywana jest do wskazówek nawigacyjnych. No tutaj akurat nie mam tego przeanalizowanego. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o takie podstawy. W razie pytań zostawcie komentarz, polubienie, subskrypcję. Wszystko się przyda. Do zobaczenia następnym razem. Cześć. A osoby dociekliwe zapraszam do znalezienia, w którym miejscu wysyłam wartości dla przebiegu dziennego.